Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na Testy TV i dzisiaj znowu produkt z wysokiej półki, branża foto-wideo. Słuchajcie, Hollyland. Tak jest, takie opakowanie chcę Wam pokazać. Mars 400S w wersji Pro. Jest to nadajnik do transmisji wideo, bezprzewodowy. Jeszcze coś Wam pokażę. To opakowanie już widzieliście, czyli Lark. To jest właśnie Hollyland Lark 150 Duo, czyli system mikrofonów bezprzewodowych. Tutaj mikrofonik, tam odbiornik. A dzisiaj zajmiemy się właśnie systemem transmisji wideo bezprzewodowej. Słuchajcie, to jest sprzęt z wysokiej półki już można powiedzieć. Oczywiście nie jakiejś najbardziej wysokiej, jakiejś tam totalnie high-endowej, ale myślę, że u nas się to doskonale spisze. Cóż tu mamy? Tutaj mamy jeszcze zasilacz. Resztę sprzętu mam już wyjętą i ona już sobie tu u nas pracuje, więc dobra, mamy tutaj zasilacz 12V, 2A, 24 W. Mamy jedną antenę. Jedną antenę to na razie tutaj do pudełka, a dwie pozostałe anteny, przepraszam, cztery anteny pozostałe już są tutaj przypięte. Tak wygląda ten oto sprzęt. Jeszcze odepnę baterię. Proszę bardzo. Maleństwo, nie? 200 gramów waga, bo 206 gramów dokładnie. Tutaj jest transmisja na 5 GHz. Słuchajcie, zasięg do 100 metrów. Nie będę tutaj robił drugiego nagrania odnośnie zasięgu. Może skorzystamy z filmu, gdzie testowałem zasięg mikrofonów bezprzewodowych, ponieważ tam już to zrobiłem, więc tutaj sobie z tego skorzystamy. Słuchajcie, 100 metrów jak w mordę strzelił, że tak powiem. Naprawdę, uwierzcie mi, że na 100 metrach zaczęło 105 czy 107 metrów zaczęło mi gdzieś przerywać, jeśli chodzi o wideo. Później <laughs> przerwał dźwięk, więc naprawdę zasięg jest tutaj bardzo, bardzo duży. Można jeszcze dokupić dodatkowe czy wymienne, no bo tutaj są te antenki wykręcane. Można to wymienić na antenki takie grzybkowe. Czy będzie taka potrzeba? Nie mam pojęcia. Może na przykład w zamkniętych pomieszczeniach, czy jeśli będziemy przez ściany, przez jakieś metalowe, nie wiem, przedmioty próbowali robić transmisję, więc może wtedy będzie problem. Tutaj u mnie w lesie problemów absolutnie nie było. Dobra, odpalamy to. Nie, może jeszcze nie odpalamy, tylko spójrzmy, co tutaj mamy. Czyli u góry mamy, ale dobra, najpierw sam korpus. Jest to Wykonane z jakiegoś odlewu aluminiowego. Duży wyświetlacz. Dobra, tutaj jeszcze szybka. Out. Mamy trzy klawisze do menu. Tutaj mamy wyjście, przepraszam, tu jest wejście SDI. Z tyłu jest całkiem sporo. Mamy tak, na dole mamy zasilanie. Później mamy HDMI in, czyli wejście HDMI. Mamy włącznik, wyłącz, włącznik, wyłącznik. Tutaj mamy port USB-C. Druga forma zasilania, słuchajcie, czyli możemy zasilać właśnie z przewodu. Możemy zasilać, czy zasilacza, przepraszam, zasilacza. Możemy zasilać na przykład z powerbanka. I te zakresy napięć, które tutaj są, również są dosyć spore, bo to nie jest na stałe, że 6 V czy 12. Na dole mamy od 6 V do 16, a u góry z USB-C od 5 do 12 V. No i oczywiście mamy również możliwość zapakowania tutaj dużej baterii, czy dużego akumulatora. Również ja z takich korzystam. I tutaj również widać wyjście na wentylator. Tam jest ukryty wentylator. Tutaj nie ma nic. I na spodzie mamy miejsce do przykręcenia na zimną stopkę oraz jest gwint wewnątrz, więc możemy to przykręcić do statywu czy też do aparatu, jeśli mamy taką możliwość, nie? Na gwint taki typowo fotograficzny. Dobra, pakujemy zasilanie. No i zobaczcie, że to się super szybko paruje. Nie trzeba tutaj absolutnie nic robić. One się odnajdują, że tak powiem, więc jest takie inteligentne skanowanie częstotliwości. Znajdują się. Widzicie również tutaj informację, że napięcie tu jest 7,1, tutaj jest 7,3. Mamy sygnał na odbiorniku mamy sygnał poszczególnych nadajników. Mamy czwarty kanał i mamy informację, że nie ma w tym momencie sygnału wideo. Wyświetlacz, jak widać, mega czytelny, więc to też zobaczcie, że pod każdym kątem praktycznie będzie to widoczne. To co? Możemy podpinać? Nie ma sprawy. Jarek ma tutaj jeszcze jakąś kamerę. Zaraz coś wynajdziemy i podpinamy. No i zobaczcie, samo podłączenie jest banalnie proste. Jeden przewód i to praktycznie działa. Zobaczcie, tutaj mamy informację, Zobaczcie właśnie te informacje, jakie pojawiają się jeszcze na nadajniku. Nadajnik jest czerwona, ta śruba pod spodem, czyli mamy również informację o tym, jaki jest sygnał, czyli teraz leci 1080p, 50 klatek na sekundę. Z tyłu pokazałem Wam otwory wentylacyjne. Jest tutaj wentylator wbudowany. Ma elektronika 3 tryby chłodzenia, maksymalny, automatyczny i minimalny, żeby po prostu tego przydźwięku w czasie nagrania, jeśli będzie potrzeba, żeby absolutnie nie było. Właśnie, bo tutaj jeszcze widzieliście przed chwilą, kiedy no tutaj możemy zmieniać te kanały. Jest na kanale 5 i zobaczcie, że za chwilkę cyk i już jest na kanale 5, więc to jest też fajne, że praktycznie niczym się nie musicie przejmować. Macie jakieś zakłócenia, przechodzicie na inny kanał, wolną częstotliwość i to działa. Dobra, tutaj możemy sobie zamocować na aparacie. I zobaczcie, że tak naprawdę mamy super bezprzewodowy system, bo w tym momencie mam aparat, który chciałem powiedzieć, który działa, który zdechnie. Nie, działa, działa, wszystko jest ok. Mamy tutaj bezprzewodowy nadajnik i bezprzewodowy odbiornik również z monitorem, no bo monitor teraz również działa na akumulatorze. Mało tego, mogą być dwa odbiorniki sparowane z jednym nadajnikiem, więc jeden monitor może być na przykład nad kamerą, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Drugi monitor może być podłączony, czy drugi, przepraszam, odbiornik może być podłączony dla dużego monitora, na przykład dla kogoś, kto jeszcze obserwuje to, co się dzieje na naszej scenie. Kluczową rzeczą przy takich systemach jest oczywiście opóźnienie. I tutaj producent podaje, że jest to 0,1 sekundy, więc jest to naprawdę niewiele. Przy tej pracy, którą ja wykonuję, to nie ma praktycznie znaczenia. Nie wiem, czy to będzie widać. Możemy spróbować. Możemy spróbować. Mamy tutaj podgląd z tej kamery, więc widzicie, co jest na tym monitorze. A tutaj możecie zobaczyć jeszcze, co jest na monitorze z kamery. Tutaj weźmy sobie ostrość tylko na tym elemencie. I zobaczcie, Że oczywiście jakieś opóźnienia są. Ja tam ruszam obiektywem, nie? Więc to nie jest tak, że jest to, co zdechło. Tutaj zdechła bateria. Dobra, nie szkodzi. Widzieliście tą różnicę. I co jeszcze mogę powiedzieć? Że ma coś jeszcze fajnego. Ma coś jeszcze fajnego, czyli opcję podłączenia aplikacji, więc zaraz sobie to również to przetestujemy. Dobra, wszystko działa i odpalamy aplikację HollyView. I uwaga, proszę bardzo. I jeszcze mam, słuchajcie, podgląd na telefonie. Widzicie teraz? Widzicie teraz wszystko, nie? Czyli tutaj również widać minimalny lag jest. No ale słuchajcie, mieć albo nie mieć. Możecie również to wykorzystać na przykład do tego celu wykorzystać możecie tablety, które są tanimi urządzeniami i macie dodatkowy pogląd na 4 monitorach. Czyli w sumie można na 6 monitorów zewnętrznych to emitować. Tutaj również na tej aplikacji jest sporo opcji dodatkowych, bo możemy nagrywać, słuchajcie, możemy wykorzystywać właśnie na przykład jakąś zebrę, czyli patrzeć, gdzie jest ostrość. Jakieś możemy histogramy, możemy widzieć widmo, możemy sobie powiększać, żeby sprawdzić, czy dana ostrość jest na przykład ustawiona w odpowiednim miejscu. Co tu jeszcze możemy? No właśnie, jeszcze możemy to powiększyć. Tutaj jeszcze jakiś dziwny tryb. Możemy nagrywać również te informacje w tym momencie, zrobić zdjęcia i nagrywać wideo wprost na aplikację. Więc myślę, że to jest, słuchajcie, naprawdę genialny sprzęt do pracy. Oczywiście ja mam tutaj, jak widzicie, oczywiście mam tutaj, teraz nie będziecie widzieć, albo nie, będziecie widzieć w tym monitorku, będziecie widzieć tutaj monitor podglądowy nad aparatem, z czego oczywiście korzystam. Tutaj również jest drugi monitor, z którego korzystam i tak pracuję, tak? Czyli na podstawie tego, co widzę na monitorze podglądowym, dlatego czasami moje oko idzie w górę, to obserwuję, ale w wielu sytuacjach, jeśli korzysta się z automatycznego fokusa albo z manualnego fokusa, który jest ustawiony punkt ostrości w jednym miejscu i czasami się rusza do przodu, do tyłu, jest nieostre. Czasami ostrość nie łapie dokładnie tam, gdzie być powinna. I takie urządzenie jak to, czyli właśnie ten nadajnik, odbiornik do przesyłu wideo, pozwoli mi na posiadanie jeszcze dodatkowego monitora. Słuchajcie, no te monitorki małe, 5-7 calowe do podglądu jest ok, ale w takiej odległości jak tutaj, no sorry, to już nie mam pojęcia, czy ostrość jest tam złapana, czy też nie. A te sprzęty właśnie pozwolą mi, znaczy pozwalają generalnie na to, że operator ma dodatkowy podgląd jeszcze, który pomaga mu po prostu w ciągłym monitorowaniu tego, co idzie w eter z kamery. No i słuchajcie, 100 metrów. 100 metrów. Ja tutaj chodząc po tym lesie, przez budynek, przez mój warsztat, przez dom kolejny, nie straciłem sygnału. Nie wiem, jak to będzie w przypadku, nie wiem, betonu, przy jakichś grubych ścian właśnie takich blokach, bo po prostu tutaj nie mam takich warunków, żeby to nawet sprawdzić. Generalnie kawał mega sprzętu. Cóż dodać? Link tradycyjnie w opisie i dziękuję serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Mam nadzieję, że również takie informacje przydadzą się Wam po prostu, bo ja szukam, ja wertuję, ja przerabiam tutaj jakieś sprzęty i wyszukuję te, które naprawdę są warte pokazania. Widzimy się niedługo w takim razie. Na razie, cześć. Postscriptum dla cierpliwych. Słuchajcie, jeszcze zapomniałem pokazać Wam samo menu, do którego można oczywiście tutaj wbić i już to Wam pokazuję. Proszę bardzo, czyli menu, po którym możemy się poruszać. Dalej ostrość, widzicie? I w tym momencie już by mi się ten monitor przydał, podglądowy. Czyli możemy się tutaj przebijać przez menu, wybierać sobie funkcje poszczególne, wychodzimy i możemy zabierać się do pracy. Również update software'u możemy wykonywać tutaj bezpośrednio przez USB, po to też ten port jest tutaj stworzony. No i słuchajcie, jeszcze trzeba pamiętać, że te wejście i wyjście SDI, no to znowu są przewody, które mogą być dużo, dużo dłuższe niż przewody HDMI.
O tym trzeba pamiętać, jeśli ktoś chce pracować na większe odległości, ale być połączony po kablu, no to właśnie wybiera opcję SDI. Na razie, cześć.